Z całą sympatią dla Jiříego Procházki, ale to jest dramat. To jest naprawdę dramat. Oglądając nagrania z treningów Jiříego Procházki, mając na uwadze to, co pokazuje w oktagonie, to naprawdę za głowę łapie się, zastanawiając się, jakim cudem ten zawodnik był na tronie mistrzowskim kategorii półciężkiej. Czy w tym szaleństwie jest jakaś metoda? No cholera, najwyraźniej jest. Skoro jego bilans wygląda tak, jak wygląda, skoro posiadał pas mistrzowski kategorii półciężkiej U F C, skoro w starciu z Alexem Pereirą jak najbardziej miał swoje momenty, no ale jasny gwint. Przecież ten chłop podchodzi do ciebie z rękami opuszczonymi na wysokość kolan. Potem inkasuje bomby. A potem opowiada, że tutaj miał problemy zdrowotne albo prywatne i przez to to wyglądało tak, jak wyglądało. Aleksandar Rakić to całkowity kontrast, całkowite przeciwieństwo Jiříego Procházki. To jest zawodnik, który nie trenuje tutaj w lesie obijając drzewa. Zamiast tego trenuje podłączony do specjalistycznej aparatury. Każda sekunda jego treningu jest dokładnie zmierzona, oceniona. A zatem zupełnie, kompletnie, kontrastowo inne podejście do sportu, do treningów. Aleksandar Rakić ma wszystko absolutnie wyliczone. Plus, nie oszukujmy się, to jest zawodnik, który jest tytanem fizycznym. Pomimo swoich potężnych gabarytów jest niebywale zwinny, szybki, silny, sprawny. Jiří Procházka jest po prostu nieprzewidywalny, chaotyczny. Jak mówię, w tym chaosie jest metoda. Dowodem na to, <laughs> jak mówię, rewelacyjny bilans Jiříego Procházki. Fakt, że utrzymuje się w ścisłej czołówce kategorii półciężkiej, że zasiadał na jej mistrzowskim tronie. Natomiast jego defensywa woła o pomstę do nieba, a mimo wszystko to nie jest zawodnik, który byłby obdarzony tytanem w szczęce. No w kategorii półciężkiej już nie możesz sobie pozwolić na to, aby dawać się trafiać. A ten styl walki Jiříego Procházki, oparty właśnie na regularnym mieszaniu ustawień, walce z opuszczonymi rękami, próbach niesygnalizowanego skrócania dystansu, opieraniu ciężara ciała, ciężaru ciała na wykrocznej nodze. Pamiętamy, co zrobił Alex Pereira, a przypomnę, a przypomnę, że po walce z Volkanem Ozdemirem, w którym, w której Aleksandar Rakić, którą Aleksandar Rakić skończył z okopaną okrutnie nogą, austriacki Serb sam zaczął odwoływać się do tych niskich kopnięć z wielkimi sukcesami. Spodziewam się zatem, że jak najbardziej Rakieta będzie tutaj starał się powtórzyć to, co czynił Alex Pereira, czyli okopywać bazę Jiříego Procházki, podmywać jego fundamenty.
Pod kątem stójkowym również, nie oszukujmy się, no Aleksandar Rakić technicznie jest o wiele lepiej poukładany aniżeli chaotyczny do granic możliwości, do granic absurdu, do granic śmieszności chwilami. No przyjrzyjcie się tej finalnej akcji z walki Alexa Pereiry właśnie z Jirzym Prochazką. Prochazka podchodzi do niego z rękami tak, inkasuje jeden sierp, drugi sierp, jest po wszystkim. Co to ma być? Jasny gwint. Oczywiście powtarzam, z całym szacunkiem dla Jirzego Prochazki. No ale faworyzuję tutaj Aleksandra Rakicia. Uważam, że pod kątem technicznym w stójce będzie rozdawał karty, dobrze korzysta z ciosów prostych, rąbie low kingami, jest odpowiedzialny pod kątem defensywnym i, co być może najważniejsze, spodziewam się, że będzie miał przewagę też w walce na chwyty i prawdopodobnie też pod kątem zapaśniczym. Jeżeli przewróci Jirzego Prochazkę, a takiego scenariusza absolutnie tutaj nie wykluczam, to uważam, że będzie w stanie skontrolować go na, nie wiem, kilkanaście, może kilkadziesiąt sekund, może nawet na kilka minut. Także nie spodziewam się, aby pod kątem kondycyjnym Aleksandrowi Rakiczowi czegokolwiek brakowało, pomimo iż, pomimo iż wraca po długiej przerwie i ciężkiej kontuzji, z zaleczeniem której miał naprawdę poważne problemy. Pamiętamy, zerwanie więzadła w kolanie w starciu z Janem Błachowiczem, który doprowadził do tej kontuzji, okrutnie okopując wykroczną lewą nogę swojego przeciwnika, tak mocno, że ten zmuszony był nienaturalnie opierać ciężar ciała na tej tylnej, co, czyli prawej, i w konsekwencji doprowadziło to do zerwania więzadła krzyżowego w jej kolanie. A zatem podsumowując, jasne, Jiří Procházka to jest szaleniec, rębajło, zakapior, zawodnik nieprawdopodobnie chaotyczny, nieprzewidywalny, nie walczy książkowo. Kto wie, może czymś trafi. Zyg zamiast Zak w wykonaniu Aleksandra Rakicia i serbski Austriak, czy też austriacki Serb, może trafić do krainy Morfeusza. To może się wydarzyć. Waga półciężka. Natomiast na papierze naprawdę trudno nie faworyzować tutaj znacznie lepiej technicznie poukładanego Aleksandra Rakicia, znacznie bardziej odpowiedzialnego w defensywie, który powinien też przeważać w obszarze zapaśniczo-parterowym. A zatem mój typ to zwycięstwo Aleksandra Rakicia przez decyzję sędziowską. A wy jak widzicie to starcie? Dajcie znać w komentarzach.